Trwało to dosłownie, nie wiem, ze dwie trzy minuty. Także to jest no, bardzo szybko. Tutaj praktycznie w parę minut jesteście w stanie to zrobić. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś myślę, że dosyć ciekawy temat, dosyć często poruszany. Co prawda może w A sześć C siedem nie był tak często poruszany, kiedy miałem A cztery B osiem, bo właśnie dużo z Was pytało o adaptację skrzyni. Multitronic oczywiście mam na myśli. No i dziś właśnie w tym filmie chciałem Wam pokazać, jak taką adaptację wykonać przy pomocy programu AUDInts. Można taką adaptację też zrobić programem V C D S, ale tam troszeczkę można powiedzieć, że działamy po omacku, bo tak naprawdę nie mamy takiej procedury typowo do adaptacji, tylko tam po prostu działamy po omacku i czasami troszeczkę nie wiadomo, czy tą adaptację zrobiliśmy, czy nie zrobiliśmy. A w programie AUDInts mamy tutaj wszystko ładnie, czytelnie i tutaj bez problemu taką adaptację wykonamy. No i oczywiście będziemy wiedzieć, czy ta adaptacja została zrobiona bądź nie. Co do tego będzie nam potrzebne? No tak jak wspomniałem, komputer diagnostyczny wraz z programem AUDInts. Potrzebujemy też kawałek wolnego miejsca, żeby można było na spokojnie taką adaptację sobie wykonać. Najlepiej gdzieś na jakiejś drodze, ulicy, na której nie ma ruchu, żebyśmy mogli troszeczkę tam sobie porobić to, co mamy robić. No i też dosyć ważna rzecz, olej przekładniowy musi być rozgrzany co najmniej do temperatury sześćdziesięciu pięciu stopni. Oczywiście może być więcej, ale nie może być też więcej niż sto stopni. Także w przedziale sześćdziesiąt pięć do stu stopni musimy sobie na początek rozgrzać olej. No i wtedy dopiero możemy zacząć całą tą procedurę. No i też od razu Wam powiem, że jak już sobie znajdziecie miejsce, rozgrzejecie olej, no to będziemy zaczynać tą całą adaptację od jazdy do tyłu, także można już sobie też będzie ustawić auto tak, żeby można było zacząć jazdę do tyłu. No dobra, ja też wsiadam właśnie zaraz za kierownicę laptopa, już mam przygotowanego, mam też przygotowany kabel z głowicą AUDInts. Wziąłem też V C D S, żeby sprawdzić sobie temperaturę oleju. Oczywiście to możemy również zrobić w programie AUDInts, ale w pro-, tym programie nie jestem zbytnio jeszcze tam ogarnięty, także tam nie będę szukał, tylko podłączę sobie na chwilę V C D S, żeby sprawdzić temperaturę oleju i później przełożę po prostu tutaj kabel, głowicę, żeby zacząć procedurę adaptacji. Oczywiście nagram Wam ekran z komputera, żeby to było dla Was bardzo widoczne, żebyście widzieli, jak to się robi. A jak wiecie, pewnie też w programie AUDInts prowadzi Was to wszystko tak jakby za rączkę, krok po kroku, klikacie tylko dalej i praktycznie tą adaptację bez problemu zrobicie. No ale to zresztą przejdziemy do tego za chwilę. Ja najpierw jadę właśnie rozgrzać auto i będziemy robić adaptację. No i uruchamiamy sobie program. Ja troszeczkę tutaj Wam poskracałem, poobcinałem kilka momentów, żeby ten film nie był taki długi. Także troszeczkę tutaj powycinałem całą tą procedurę startową tego programu, ale jak już program Wam odpali, to tutaj klikamy sobie na diagnozę, no i zjeżdżamy tutaj teraz na dół i uruchamiamy procedurę. Następnie tutaj będzie okienko, w którym musimy sobie wybrać nasz model, wersję, no i też silnik. I klikamy przejmij. No i znów czekamy, bo program tutaj musi tak jakby mm, odczytać wszystkie sterowniki. Tutaj jeszcze bez zlecenia. W V T D S-ie wchodzicie pojedynczo, tak jakby w sterownik, który Was interesuje, a tutaj program AUDInts tak jakby automatycznie odczytuje wszystkie. Także trwa to właśnie dłużej i dlatego ten program, można powiedzieć, że się troszkę muli, tak? Bo on od razu już odczytuje wszystko, całe wasze auto, jak tutaj widzicie, po chwili się wszystko tutaj właśnie włącza. Każdy sterownik jest tutaj odczytywany, dlatego trwa to nieco dłużej. No ale jest jak jest, musimy się troszeczkę uzbroić w cierpliwość. No i tutaj właśnie już powoli wszystko nam, jak widzicie, startuje. No ale jeszcze do pełni szczęścia trochę brakuje. Tutaj właśnie Wam też troszeczkę wyciąłem tego wszystkiego. No i tak, możemy sobie tu kliknąć właśnie na schemat połączeń, wybrać nasz sterownik, czyli skrzynia biegów, prowadzone funkcje i tutaj klikamy dopasowywanie. Wykonaj. I tutaj mamy już praktycznie wszystko napisane krok po kroku. Klikamy dalej, tutaj informacje o bezpieczeństwie. Klikamy dalej. Czekamy oczywiście chwilę. No i jak widzicie, mamy już tutaj napisane, żeby wyłączyć zapłon. No i tak oczywiście też robimy, klikamy dalej. No i musimy włączyć go ponownie. Jak już włączymy, klikamy ponownie dalej. I czekamy oczywiście na następny komunikat. Tu jest właśnie komunikat o temperaturze oleju. To wspomniałem Wam na początku. Klikamy dalej i tutaj informacja, że temperatura jest odpowiednia. No i znów kolejna informacja. I teraz klikamy dalej. Tutaj też możemy wybrać tak jakby kasowanie całkowite ustawień skrzyni, bądź tak jakby nadpisanie. Ja tutaj nie kasowałem, czyli kliknąłem dwójkę, że będziemy nadpisywać. No i tutaj oczywiście też klikamy dalej. Teraz Dźwignia zakresu biegów na P. Wciskamy hamulec, no i oczywiście uruchamiamy silnik i klikamy dalej. No i jeżeli chcemy już przejść do samej adaptacji, klikamy dalej. Tutaj znów mamy ostrzeżenie, przechodzimy dalej i tutaj zaczynamy od procedury do tyłu, tak jak ja wspomniałem na początku. No i tutaj macie napisane, że właśnie mamy powolutku sobie jechać do tyłu i można powiedzieć, że hamulcem musimy tak jakby wyhamować auto do zera. Jeśli Wam się to nie uda lub coś pójdzie nie tak, to, to zobaczcie, że tutaj procedura została tak jakby przerwana, ale klikając dalej po prostu uruchamiamy ją na nowo i możemy spróbować ponownie. Jak widzicie, tutaj właśnie o, dohamowywałem auto, można powiedzieć, i tutaj już zostało wszystko zaakceptowane i jak widzicie, procedura do tyłu została już wykonana. Trwa to dokładnie, dosłownie kilka sekund. Klikamy oczywiście dalej i teraz będziemy robić procedurę do przodu. Do przodu robi się identycznie, także klikamy dalej i startujemy delikatnie autem do przodu i po prostu hamulcem je tak jakby yy, hamujemy do zera. Robimy to bardzo delikatnie, tak jakby auto się po prostu toczyło nam i zatrzymywało samo. Jak widzicie, tutaj procedura znów do przodu została zakończona. O, macie tutaj teraz komunikat, że wykonano to pomyślnie. Tutaj znów musimy kliknąć dalej. I zobaczcie, że cała już procedura została wykonana pomyślnie i mamy praktycznie tę adaptację zrobioną. Trwało to dosłownie, nie wiem, ze dwie trzy minuty. Także to jest no, bardzo szybko. Tutaj praktycznie w parę minut jesteście w stanie to zrobić i sami zresztą widzieliście, że wszystko przebiegło pomyślnie. Tutaj klikamy dalej, dalej, dalej. No i co? I możemy już zakończyć, wyłączyć program, bo nasza procedura już została kompletnie zakończona. No i jesteśmy już z powrotem po naszej adaptacji. Wszystko się udało elegancko. Pewnie też większość z Was będzie pisała komentarze i pytała, czy coś się polepszyło. W moim przypadku nic się nie polepszyło, z tego względu, że ja nie miałem żadnego problemu ze skrzynią. U mnie wszystko działało prawidłowo, mimo tego, że niektórzy mówią, że to jest słaba skrzynia. W sumie jest słaba. Po prostu nie, nie służy ona do agresywnej jazdy, tylko do bardziej spokojnej. Ja jeżdżę spokojnie, także właśnie z tą skrzynią nigdy nie miałem problemu w A cztery, ani teraz w A sześć. Ale po prostu zrobiłem ten film, żeby Wam pokazać, jak taką procedurę wykonać, bo właśnie dużo z Was pytało mnie kiedyś o to. I tylko dlatego i wyłącznie zrobiłem ten, ten materiał, żeby pokazać Wam, jak to się robi. Ale żadnych problemów ze skrzynią ja nie miałem, także u mnie żadnych zmian nie było i nie ma.
No i co? Chyba nie ma tutaj już co przedłużać tego filmu. Jak zawsze na koniec, dzięki za obejrzenie. Jak się podobało, tam łapka, subik, coś tam, coś tam. Wbijcie też na grupę, na Facebook, no i na Instagrama. Linki do jednego, drugiego macie na dole w opisie filmu. A my już widzimy się w jakimś kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.